Cześć. W związku z tym, że dużo ludzi em, pyta się, co na wątrobę podczas cyklu e, lub po cyklu, mm, robią badania, mm, zazwyczaj A L T, A S T, e, i jak do tego podejść. Czyli A L T, A S T. Jeżeli masz podwyższone, e, może być przyczyn masa. Od wczorajszego treningu, jeżeli był, od wczorajszej nawet pracy fizycznej, jeżeli była cięższa, po jakiś tam posiłek, e, posiłek po prostu wieczorny mógł, mógł akurat też się przyczynić do podniesienia tych parametrów. Ogólnie jest dosyć dużo przyczyn. Jedno, co faktycznie A L T, A S T pokazuje, to jest to, że wątroba coś metabolizuje. To, że wątroba coś metabolizuje i są te wyniki lekko podwyższone, czy tam wiadomo, jeżeli miałeś ciężki trening i są podwyższone powiedzmy dwa razy ponad normę, to jest raczej normalne. I w związku z tym świadczy to o tym, że wątroba normalnie też pracuje. Jeżeli chcesz, i tutaj zaraz, masa osób oczywiście robi te wyniki A L T, A S T są lekko podwyższone i oczywiście geniusze internetów zalecają, o, heparegen, tak, w głowę się uderz czymś ciężkim z takimi pomysłami, kolego, jeden z drugim, ponieważ heparegen to jest jeden z silniejszych leków regeneracyjnych wątroby, a A L T, A S T nie pokazują stanu faktycznego wątroby. Jeżeli chcesz sprawdzić stan faktyczny wątroby, robisz badania A L T, A S T i co są najważniejsze, G G T P i bilirubina. To pokazuje stan y, twojej wątroby, co, co tam faktycznie się dzieje. <clears throat> Po kolejne, jeżeli nic nie stosujesz, żadnych tam y, jakichś y, ciężkich, powiedzmy, środków, albo jesteś nawet naturalem, po prostu chcesz jakąś tam osłonkę, y, wspomóc wątrobę po prostu, y, nie idziesz w żadne jakieś wynalazki, wystarczy w zupełności sylimaryna plus ostropest. Y, Co więcej, y, sam osobiście nawet y, stosując trochę cięższe, że tak powiem, środki, czyli przykładowo nawet na trembolonie, w moim przypadku wystarczyło, wystarczył też, wystarczyła też tylko sylimaryna i ostropest. Nie żadne, nawet nie, nie był potrzebny L I V pięćdziesiąt dwa, co jak najbardziej właśnie kolejny środek, który można jak najbardziej też sobie dodać. Tutka też jak najbardziej. Tak naprawdę te trzy suplementy będą tak naprawdę podstawowymi suplementami, leki w ochronie naszej wątroby. Jeżeli chcemy sprawdzić faktyczny stan wątroby, minimum czterdzieści osiem godzin, zalecenia lekarzy są nawet do siedemdziesięciu dwóch godzin, ale te czterdzieści osiem godzin faktycznie wystarczy bez jakiegoś nadmiernego wysiłku, czyli jeżeli masz trening zrobić, przykładowo dzisiaj, a jutro chcesz zrobić badania wątroby, to dzisiaj nie robisz tego treningu na pewno. Jeżeli to jest możliwe, też unikasz jakichś dodatkowych prac fizycznych, gdzie obciążą twój, twój po prostu, obciążą cię po prostu, zmęczysz się.
Jak, jak chodzi o posiłki, na pewno nie jesz nic jakiegoś tam tłustego, co będzie ci zalegać na wieczór nawet, najlepiej było po prostu, no wiadomo, gdzieś tam te, te, ten dzień tak normalnie zjeść sobie troszkę lżej, ewentualnie tak jak się odżywiasz zazwyczaj, jeżeli pilnujesz diety dokładnie, nie masz tam żadnych jakichś wieczornych, ciężej strawnych posiłków. Hmm, Także czterdzieści osiem godzin bez wysiłku, rano wypić wodę, około pół litra. Dlaczego? Jeżeli robimy badania, zazwyczaj robimy więcej niż samą wątrobę, morfologię między innymi, także raczej takie podstawy, po prostu jeżeli ktoś tam dba o zdrowie. Dlatego po prostu, żeby ta krew też nie była zbyt zaraz za gęsta, bo z rana wiadomo jednak nie mamy gdzieś tam tego odpowiedniego nawodnienia idealnego przez całą noc, braku tak naprawdę nawadniania. Dlatego pół litra wody warto wypić rano około i dopiero udać się na badania na czczo. <clears throat> Co do właśnie jeszcze tych wynalazków, jakiś o panie heparegen, bo umrzesz i do piachu w ogóle, wątroba do wymiany i tak dalej, że tak powiem. Heparegen, warto przeczytać, w jakich przypadkach jest w ogóle stosowany ten lek. To jest jeden z silniejszych regenerujących wątrobę leków, często podawanych przy różnych naprawdę mega ciężkich chorobach, bardzo często stosowany tak naprawdę u osób gdzieś, no u żuli tak zwanych, po prostu osób, które no, są alkoholikami, mają zajechaną wątrobę i tam naprawdę funkcjonuje im gdzieś jedna piąta może wątroby. Dla takich osób podaje się heparegen często, o, dla osób chorych, gdzie faktycznie ta wątroba jest mocno uszkodzona. A tak szczerze, jeżeli już chcemy w ogóle zrobić kurację z heparegenu, robimy tą kurację po cyklu, nie w trakcie cyklu. Schodzimy, albo ewentualnie na mostku, jeżeli, jeżeli nie schodzimy całkiem, jeżeli jesteśmy na mostku, wtedy akurat można też by było, ewentualnie, jeżeli w ogóle potrzeba, w co tak naprawdę szczerze wątpię, dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent osób jest to zbędne. I te interpretacje właśnie tych wyników badań A L T, A S T, że o panie, to jest zajechane, to o nie, tutaj wątroba, no tragiczny stan, to naprawdę jest śmiechu warte, bo przeczytać trzeba najpierw, za co odpowiadają te wyniki mm, dokładnie, co z czym jest powiązane i wtedy można faktycznie gdzieś komuś no, podać radę, przykładowo, no faktycznie gdzieś ewentualnie, jeżeli są pełne te próby wątrobowe, G G T P, bilirubina, L T, A S T, wszystko, gdzieś tam morfologia, wszystko po prostu. Wtedy faktycznie można komuś doradzić z mądrze z głową typu L I V pięćdziesiąt dwa, że warto byłoby dorzucić jako profilaktykę, e, ewentualnie coś innego, tutka, czy tam właśnie tak jak, <laughs> tak jak mówiłem, nawet dla mnie wystarczy sylimaryna i ostropest.
A nie zaraz podawać super geniuszowskie rady typu heparegen, czy tam inne też dos-, dosyć mocne leki. Myślę, że dla sporej części osób to pomoże, bo po prostu jak patrzyłem na grupach ostatnio, to się cały czas sypie, że aż normalnie głowa boli. Koment-, komentowałem to też, żeby gdzieś tam dotrze na pewno to do jakiejś części osób. Teraz jeszcze filmik wrzucam. Mam nadzieję, że teraz faktycznie to trochę osób gdzieś tam przesłucha, weźmie to sobie do serca i bada się całość G G T P, bilirubina, A L T, A S T, próby wątrobowe, całe się robi, morfologię wiadomo. Dopiero analizuje się, co tam się dzieje z wątrobą, co jest jeszcze bardzo ważne, najważniejsze, czterdzieści osiem godzin przed mm, pobraniem krwi nie robimy treningu, staramy się unikać gdzieś tego wysiłku dodatkowego. Eee, nie jemy na noc tłusto, gdzieś jakiś posiłek ciężkostrawny. Eee, to, że stosujemy jakieś leki, czy tam nawet większą ilość suplementów, bo to u osób naturalnych też może być jak najbardziej dosyć mocno podwyższone. Mm, że jest A L T, A S T ponad normę trochę, jeżeli były zachowane wyżej to, co wymieniłem, te, te parametry, i jest nadal lekko podwyższone. Nie ma z czym się zaraz przejmować, że o, wątroba zajechana, coś się dzieje, tylko to jest wyznacznik, że wątroba coś metabolizuje. Jeżeli są to suplementy w większej ilości, prawdopodobnie są to suplementy. Jeżeli są to środki, no to oczywiście gdzieś tam zależy, jakie są środki, gdzieś prawdopodobnie wątroba metabolizuje po prostu gdzieś te środki i to jest normalne, że będzie lekko ponad normę.